Witajcie kochani na Tarot Esme. Przed nami ogólne czytanie tarota dla zodiakalnych wag na lipiec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Przygotowałam dla Was, drogie wagi, The Everyday Enchantment Tarot i jak zwykle przesłania anielskie. Popatrzymy z talii Życie z aniołami. <clears throat> Okej. Proszę moje wyższe ja o prowadzenie zgodnie z najwyższym dobrem dla mnie podczas czytania i proszę wasze wyższe ja, by również was prowadziło, gdy będziecie oglądać to czytanie w swoim czasie. I również z, z najwyższym dobrem. Okej. Kochani, jeszcze tylko zaproszę was na y, moją stronę internetową w w w kropka tarot esme kropka p l, y, zwłaszcza osoby, które są zainteresowane czytaniami indywidualnymi. <clears throat> Tam znajdziecie, kochani, y, wszystkie informacje potrzebne do zamówienia czytania. Okej. Wagi. Drogie wagi, co dla Was na lipiec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku? Jakie wskazówki, jakie informacje, jakie inspiracje dla naszych kochanych wag od aniołów na lipiec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Odpoczynek. Energia odpoczynku się pokazała. No dobra, zobaczmy, co, co to znaczy. Jak dobrze pamiętam, tu chodzi tutaj o odpoczynek, ale nie taki bierny zupełnie. Relaks oznacza również aktywność. Nasze ciało i dusza proszą nas, abyśmy odpoczywali w otoczeniu natury w sposób aktywny. Znajdźmy czas dla siebie i swoich ukochanych i zacznijmy wypoczywać naprawdę. Odpoczynek jest najważniejszą częścią pracy, nawet jeśli praca jest dla nas zabawą. Anioły również odpoczywają, choć czas ma dla nich zupełnie inne znaczenie. Nie pogrążajmy się całkowicie w swoich zajęciach. Każda chwila naszego życia jest ważna. Wyłączmy telewizor i poświęćmy więcej czasu naszym ukochanym. Wtedy odpoczynek będzie wypełniony energią radości. Rozwiązanie problemu, któremu poświęcamy tak wiele czasu, może przyjść właśnie w czasie odpoczynku.
Afirmacja na ten miesiąc dla Was. Dzielimy swój czas w doskonały sposób. Praca i odpoczynek tworzą doskonałą całość. No, kochani, no lipiec czas wakacyjny, więc też może wielu z Was będzie y, gdzieś na wakacjach albo po prostu na urlopach. Niekoniecznie musi być wyjazd, ale też mogą to być bardzo miłe chwile, y, mogą to być właśnie wypady w naturę i tak dalej, więc y, też tutaj ta ważna rzecz, żeby właśnie odpoczywać w sposób aktywny. To jest ważne. Y, głównie tutaj chodzi o takie zrelaksowanie. No yy, i to ta afirmacja jest też bardzo ciekawa. Dzielę swój czas w doskonały sposób. Praca i odpoczynek tworzą doskonałą całość. Takie wyważenie. No, jakby nie było, dla wagi takie wyważenie jak najbardziej a propos. Zobaczmy, co pokaże się w czytaniu. Czy też będzie takie sielsko-anielskie. Zobaczmy. Co dla naszych kochanych wag. Jakie energie, jakie potencjały dla Was na lipiec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Oni tak e, mówię w tych czytaniach ostatnio e, o tych potencjałach, żebyście pamiętali o tym, że te potencjały to są po prostu pewne opcje, które e, karty pokazują, prawda? Z którymi e, trzeba po prostu świadomie pracować, jeśli z Wami to rezonuje, prawda? Także nie traktujcie e, czytań jako e, takiego, takiego niezbywalnego przeznaczenia, prawda? Lecz po prostu jako, jako taką inspirację właśnie do pracy nad sobą, wskazówki pewne, które możecie wykorzystać. To od Was zależy, jak Wasze życie będzie się układało. Ok, no to zobaczmy, co dla Was, drogie wagi. Wagi słoneczne, osoby, które w znaku wagi mają ascendent, księżyc, Marsa, Wenus. Też to jest czytanie dla Was. No dobra. Wagi, lipiec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Główna energia tego miesiąca. Umiarkowanie. No to jest właśnie, to jest właśnie to wyważenie. To jest właśnie to, o czym też mówi ta karta. Zbalansowanie czasu wolnego i pracy, aktywności i bierności, prawda? Yy, wielu różnych rzeczy. Tutaj też zdrowie, co wybierasz.
Czy wybierzesz soczek zdrowy, czy może coś bardziej wyskokowego? Ok. W przeszłości mamy kartę wisielca. Ok. W przyszłości dziesięć denarów. Super. Co będzie Wam pomagać? Dziewiątka denarów. Co może przeszkadzać? Siedem mieczy. Wpływy zewnętrzne. Cesarz. Wpływy ukryte. Cesarzowa. No proszę, cesarz i cesarzowa obok siebie. Oczekiwania lub obawy. Ryc, król denarów i rezultat. Albo rada, trójka denarów. No macie piękne karty, drogie wagi. Muszę przyznać. Z przełożenia dziesiątka kielichów. Świetnie. Teraz tylko sobie tutaj troszeczkę te karty ułożę. Mniej więcej widać. Ok. No dobra. To tak jak już e, zaczęłam od początku, kar- karta umiarkowania. E, bardzo dobra karta. Karta, która mówi o takim właśnie zrównoważeniu, zbalansowaniu spraw. E, jest to też karta mówiąca o uzdrowieniu, więc też warto zwrócić uwagę na rzeczy, sytuacje, które właśnie takiego zrównoważenia w Twoim życiu potrzebują. Gdzie potrzebujesz tego umiaru, bo to też jest karta umiaru. No i właśnie takiego spokoju ducha, więc ten odpoczynek tutaj jest jak najbardziej a propos, bo być może od jakiejś presji, od narzucania sobie jakichś obowiązków, czy różnych zadań i tak dalej, gdzieś też tego odpoczynku, droga wago, po prostu potrzebujesz. I myślę, że to się może szerzej rozkładać w Twoim życiu i właśnie na relacje, i na sprawy zawodowe, i na jakieś Twoje prywatne rzeczy, i na Twoje zdrowie. Więc jest to czas uzdrowienia. Ten y, y, lipiec będzie dla Ciebie, droga wago, takim czasem y, odpoczynku i uzdrowienia, takiego właśnie z, y, wprowadzenia balansu do, do Twojego życia. Tu y, karta, y, karta wisielca y, w, w energii przeszłości y, podpowiada już taką jedną rzecz, że Będziesz wchodzić w ten miesiąc już z taką pewną wizją, z takim pewnym zrozumieniem, że nie musisz funkcjonować tak jak wszyscy. Zobacz tutaj, tu jest, wszyscy stoją tacy zakłopotani, każdy ma, ach, tu ma to do zrobienia, tu tamto. Są tacy przejęci, prawda? A on nic sobie z tego nie robi, on zmienił perspektywę. Fajnie tutaj ten wisielec jest pokazany, więc kochani, też widać, ta karta już wskazuje, że będziecie mieć pomysł na ten czas i dobrze będzie go wykorzystać. Tutaj trzeba tak zadziałać, żeby Wam to przyniosło korzyści, a korzyści jak najbardziej będą. To będzie nowy sposób działania, w nowy sposób zadziałacie. dziesięć denarów. dziesięć denarów, kochani. Wspaniała, wspaniała karta, yy, która przynosi bardzo dużo korzyści. To jest, to jest zamożność, to jest stabilność, to jest bardzo takie dobre i przyjemne życie rodzinne, prawda? To jest też dzielenie się dobrobytem. To jest wykorzystywanie tego wszystkiego, co do tej pory udało Wam się zrealizować, zdobyć, uzyskać, po to, żeby cieszyć się wraz z rodziną, wraz z bliskimi, z ukochanymi osobami, dzielić się tym. Czyli mogą to być wyjazdy, mogą to być spotkania rodzinne różnego rodzaju. Może niektóre wagi będą w tym czasie miały jakieś właśnie uroczystości i tak dalej, różnego rodzaju, czy wesela, czy no różne, różne, różne spotkania rodzinne też mogą tutaj w to wchodzić. I to też może być wynikiem takim, znaczy można powiedzieć, może to dać po prostu bardzo wiele Wam radości takiej życiowej. Ważne też, żeby do tego wszystkiego podchodzić też trochę tak na luzie, bo też karta umiarkowania mówi spokojnie, nie spinaj się, wrzuć na luz i zacznij się cieszyć tym, co do tej pory udało Ci się wypracować, tym, co masz. Więc to też jest tutaj taka, taka podpowiedź dla Was. Ale jest to też karta, karta przyszłości, więc ona tutaj daje właśnie, obiecuje taką radość płynącą z, bez, z poczucia bezpieczeństwa, z posiadania, z, z, z bogactwa, z dobrobytu, ze stabilności też takiej rodzinnej, więc bardzo fajnie tutaj to się pokazuje. Co będzie Wam pomagać? Dziewiątka denarów. Cudowna jest ta karta.
Cudowna karta. To jest takie, to jest takie zwrócenie uwagi na to, że pomimo tutaj, jak była mowa, żeby znaleźć ten czas właśnie dla, żeby wykorzystać ten czas na, i na pracę, ale też na, na to, żeby pobyć ze swoją rodziną. A tutaj rada jest taka dodatkowa. Okej, znajdź czas na, na pracę, znajdź czas na to, żeby pobyć z rodziną, ale nie zapominaj o sobie. Nie zapominaj o sobie, żeby znaleźć czas właśnie, a to, żeby sobie poczytać, a to, żeby zrobić sobie jakiś taki wyjątkowy posiłek, żeby miło spędzić na przykład y, takie letnie przedpołudnie y, wakacyjne na przykład. Y, żeby poczuć się komfortowo, bo to jest karta komfortu. To jest czas dla ciebie, droga Wago, żeby tak się właśnie poczuć. Wspaniała, wspaniała energia i dziewiątka denarów, i dziesiątka denarów w czytaniu. Więc yy, bardzo tutaj ważna rzecz. Co wam może przeszkadzać? Nie będę odkładała tej karty, bo chcę ją tutaj w kontraście do... Yy, tutaj mamy to, co może wam pomagać, a to, co może przeszkadzać. Tutaj mamy siódemkę mieczy. Siódemka mieczy, no wiadomo, tutaj karta złodziejaszka. Ja bym powiedziała tak, co jest twoim złodziejem czasu, droga Wago? Na co marnujesz czas? Co kradnie twój czas? Co kradnie twoją uwagę? Prawda? Zwróć na to uwagę. <laughs> Bo powiedziałabym tutaj, kochani, że wszystkie te rzeczy, które robimy, yy, takie, mówi się o tych rzeczach, że to jest taki eskapizm życiowy, uciekamy w jakieś yy, chaotyczne yy, sprzątania, jakieś yy, próby nadrobienia wszystkiego, wszystkiego naraz, no nie da rady. Wskakiwanie tylko i wyłącznie w jakieś, nie wiem, seriale, czy gry jakieś, bo to też ludzie grają w te gry komputerowe. Różn-, jest, jest mnóstwo tak zwanych złodziei czasu. Więc zwróćcie uwagę, co u was kradnie waszą uwagę i od, y, odciąga was od tego prawdziwego poczucia komfortu. Od takiego y, zadbania o siebie prawdziwego. To też może, to też mogą być tutaj jakieś konkretne osoby, oczywiście. To też może być ktoś, kto absorbuje ciebie w swoje sprawy ym, i ym, ty się w to angażujesz, a później nie masz czasu dla siebie. Oczywiście ja nie mówię o tym, żeby nie pomagać. Oczywiście trzeba pomagać, ale czasami jest tak, że nauczymy kogoś takiego zachowania i z czasem robi się to duży problem i dla tej osoby, i dla was również. Więc tutaj na to też trzeba zwrócić uwagę.
Tu jest, w tej karcie jest samodzielność, jest, to jest taka y, prawdziwa y, też y, takie prawdziwe poczucie wartości związane właśnie y, ze sobą, ze swoją wartością. Czyli ja zasługuję na komfort, żeby właśnie sobie z kaweczką poczytać y, w to letnie przedpołudnie na przykład. Hmm. Pomyśl, droga wago, na co zasługujesz, bo zasługujesz. No i kochani, mamy dwie karty, które nie sposób omawiać oddzielnie. Cesarz i cesarzowa, więc dla Was może to być, dla wielu wag mogą to być relacje wasze, często małżeńskie, bo cesarz i cesarzowa to często są małżonkowie, więc te dwie karty ułożone obok siebie bardzo często sugerują mi właśnie bardzo dobre relacje między ukochanymi. Więc takie prawdziwe ramię w ramię. Jeszcze nie, nie, nie zdziwiłabym się, bo dziesiątka denarów też jest tutaj właśnie taką bardzo rodzinną kartą. Więc też tu u Was tak może być, że uda Wam się tak wprowadzić tę równowagę w tym miesiącu w Wasze życie, że też przy okazji Wasze relacje uporządkują się, też się zrównoważą. Też tak jakby z powrotem, znaczy z powrotem, po prostu bardziej widoczna będzie ta wasza więź i ta miłość. Dziesiątka kielichów z przełożenia, też karta rodziny. Dla osób, które y, na przykład są singlami, to też może być czas, w którym taką osobę mogą, mogą właśnie spotkać. Ale tu, przy takich kartach, to, y, to nie są romanse, to nie są trójkąty, to są poważne oferty, że tak powiem. Więc tutaj, to, to tutaj idzie naprawdę już, jak to się mówi, na całość. Co wprowadzi ten balans do twojego życia? Może właśnie nowa relacja dla niektórych, dla tych, komu tego brakuje. Oczywiście cesarz i cesarzowa dla osób młodych też mo- mogą oznaczać rodziców, więc różne osoby mnie słuchają, więc też tutaj zaznaczę, że też to może być wpływ na wasze życie rodziców. I też takie otoczenie opieką i, i pomocą, bo karta cesarza tutaj jako wpływ zewnętrzny może mówić o tym, że też ktoś będzie brał Was pod uwagę w swoich planach i może być bardzo pomocny, bo cesarz też jest właśnie taką osobą, znaczy energią, która jest, może być bardzo wspierająca tak naprawdę, z racji swojej pozycji na przykład. Więc tutaj, jak, jak zresztą jest pokazane, on tu jest pokazany też jako szef, prawda? Więc też dla niektórych może to być zawodowo szef, który powie, jak ci mogę pomóc. <laughs> Życzę wam tego, drogie wagi, niech tak będzie. No cesarzowa jako tutaj na pozycji wpływów ukrytych niespodzianek, no to to jest właśnie, to jest ten dobrobyt, to jest ta kreatywność, to jest to szczęście, miłość, opieka. To jest taka mama, która, a chodź, przytulę cię do, do piersi, prawda? Piękne, piękne energie macie. Coś tutaj trochę, troszkę mi yy, z obrazem coś szaleje. Ok. Yy, oczekiwania lub obawy. Karta króla, den, yy, króla denarów. Król denarów. <laughs> Piękna energia, kochani. Piękna energia, bo tak naprawdę yy, król denarów to jest, można powiedzieć, taki mały cesarz. To jest ten, który się dorobił, który, który jest zadowolony. W ogóle macie takie karty, że tak jakby i pieniądze, i wszystko szło do was łatwo, i takie zadowolenie, i takie szczęście, dobrobyt. Bardzo dobrze. Jeszcze do tego tutaj macie w rezultacie trójkę denarów. Macie bardzo dużo tych denarów. Macie trójkę denarów w rezultacie, rezultat rada. To jest karta współpracy. To jest karta, która mówi o tym, że wiele osób, że kilka osób na przykład, na przykład w rodzinie, mogą razem stworzyć coś naprawdę wspaniałego, dogadać się, współpracować cudownie. Więc czy to w rodzinie, czy w firmie, czy byłoby to towarzysko, żeby na przykład razem coś robić, na przykład razem pojechać na wakacje w, w kilka samochodów, powiedzmy, prawda? Więc też tu pod tym kątem jak najbardziej e, korzystnie się to pokazuje. Rada wynika, wynikająca z trójki denarów jest e, prosta. Po prostu otwieraj się na współpracę z innymi. Otwieraj się na działanie e, i znaczy na, w sensie działanie na zasadzie zgody. Też to czasami trójka denarów też czasami mówi o podpisywaniu różnego rodzaju umów, kontraktów. W tym wypadku może to przyjść bardzo łatwo. Tutaj nie trzeba się będzie nad tym napracować, jeśli by o to chodziło. Bardzo dobry, kochani, przed wami miesiąc. Bardzo dobry. Myślę, że rzeczy, które się w tym miesiącu wydarzą, mogą właśnie przynieść wam Takie wspaniałe poczucie bezpieczeństwa. Myślę, że to jest tutaj głównie o to chodzi, żebyście, żebyście wy mogli tak troszeczkę też właśnie odpocząć od tego biegu takiego ciągłego za, yy, za szczęściem po prostu. Tutaj może być coś, to może być taki czas, w którym będzie można tak naprawdę odetchnąć, tak jak tutaj właśnie, odetchnąć, być może poczytać, zająć się sobą, zrobić coś przyjemnego, poczuć taki prawdziwy smak życia, smak komfortu. O. Bardzo, bardzo, bardzo dobra y, energia. Drogie wagi, tak miło mi przekazać Wam te wszystkie dobre nowiny. <laughs> Także na luzie wprowadzajcie harmonię do swojego życia. Otwierajcie się na najwyższe dobro, na sukcesy, na poczucie bezpieczeństwa, na bogactwo. Przytulajcie do siebie szczęście i przytulajcie do siebie swoich ukochanych. I pamiętajcie, żeby nie pozwalać komukolwiek odbierać Wam tego, co wasze. Przede wszystkim waszego spokoju, szczęścia i dobrobytu. Wszystkiego dobrego, cudownego lipca, drogie wagi. Do usłyszenia w kolejnych czytaniach. Pa!